Funda ma czternaście lat i jest żoną Mehmeta, który jest o sześć lat starszy. W wieku piętnastu lat po raz pierwszy zostaje matką. Jej siostra powie później, że to małżeństwo było piekłem na ziemi. Po dziesięciu latach małżeństwa Funda zakochuje się w swoim szwagrze. Oboje z małżonkami mają trójkę dzieci. Wiosną dwa tysiące dziewiątego roku zostawiają swoje rodziny i uciekają razem, najpierw do Turcji, później do Iserlohn. W maju dwa tysiące dziewiątego roku Funda chce się rozwieść i wrócić do swoich dzieci. Przypuszczalnie zakłada, że zostanie jej przyznana opieka nad dziećmi. Ale Murat nie chce tego tolerować. Dusi ją szalikiem. Następnie załatwia samochód dla kolegi i jedzie ze zwłokami w bagażniku pięćset kilometrów do Süßen koło Göppingen w Badenii-Wirtembergii, swojego dawnego domu. Składa ciało przed domem jej siostry. Kilka godzin później Murat dzwoni do krewnych i przyznaje się do zbrodni. Udaje się do adwokata i zostaje aresztowany przez tamtejszą policję. W październiku dwa tysiące dziesiątego roku w sądzie rejonowym w Hagen rozpoczyna się proces. W listopadzie Murat zostaje skazany na trzynaście lat więzienia za nieumyślne spowodowanie śmierci. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.